W teorii jesteśmy w stanie zrobić naprawdę bardzo dobry wynik. Dlaczego? Ponieważ absolutnie nie wierzę, żeby większość Polaków popierała likwidację gotówki, popierała likwidację samochodów, popierała te szaleństwa klimatyczne i te liczenie ludziom śladu węglowego. Ludzie mimo wszystko trochę tej wolności jednak chcieliby mieć i absolutnie nie kupuję, że większość Polaków to popiera. Natomiast wszystkie partie poza nami to popierają. No to my jesteśmy w stanie się gdzieś tam rozszerzyć i trochę tego elektoratu mieć więcej, trafić do ludzi, którzy jednak w tą niewolę iść nie chcą. I przez najbliższe wiele miesięcy wykonamy jako Nowa Nadzieja, jako Konfederacja bardzo dużo pracy po to, żeby tych głosów zyskać jak najwięcej. Ale tu potrzebujemy również Państwa pomocy, bo sami tego po prostu nie zrobimy. Każdy głos, proszę Państwa, ma bardzo duże znaczenie.
Natomiast chcę Państwu się przyznać, że tak naprawdę to do tej pory ponosiłem nieustanne klęski, nie tam wyborcze, bo to jest wiadomo, że większość ludzi to jest głupia i na mądrych ludzi nie zagłosuje. Nie o to chodzi. Chodzi o to, poniosłem klęski ideowe. Byłem chyba jedynym człowiekiem w Polsce, no może było takich pięciu, którzy, którzy mówili, że demokracja to jest idiotyzm i większość to jest jeszcze gorsza niż rządy jednostki. Bo jednostkę to jeszcze można czasami przekonać, jednostka rozumie swój interes, natomiast większość jest zawsze głupia i nie jest w stanie zrozumieć nawet swojego własnego interesu.
Wojowników przyszedł kiedyś nieznajomy i powiedział: odstąpcie od walki, bo przegracie. Przegracie z tą falą. A wojownicy dumnie podnieśli głowę i powiedzieli: wygramy, bo to my jesteśmy falą. Dzisiaj do Katowic przypłynęła potężna fala z całej Polski. Fala ludzi wolnych, ludzi prawdziwych, ludzi uczciwych, ludzi, którzy mają dosyć tych polityków, którzy są nieskuteczni. Walczę o mandat poselski, bo chciałbym z dumą reprezentować was.